Obczajcie koniecznie to stypendium dla uczniów szkół podstawowych i średnich, które daje bardzo dużo możliwości rozwoju. Na moim profilu regularnie wrzucam informacje odnośnie stypendiów, zmianach w roku szkolnym, zmianach maturalnych, poradach dla uczniów, także kliknij plusik, aby być ze wszystkim na bieżąco. Teraz możemy przejść do stypendium i uwaga, nabór trwa tylko do 15 czerwca. Więc jest to program dla uczniów szkół podstawowych i średnich, którzy chcą rozwijać swoje pasje i zainteresowania. Stypendyści otrzymują możliwość korzystania z wielu różnych zajęć, mają możliwość brania udziału w różnych projektach badawczych na wielu uniwersytetach w Polsce, wiele zajęć muzycznych, plastycznych, realizowania różnych projektów. Jest to świetna okazja do poznania wielu ambitnych ludzi i zdobycia doświadczenia, jakiego nie da się zdobyć w szkole. Wpiszcie sobie program Zdolni i tam wyskoczy Wam więcej informacji.